Cześć i czołem, kluski z rosołem. Znowu muszę się nauczyć, że mam patrzeć tam, a nie tu, bo później ten wzrok mi tak dziwnie w kamerach lata, ale od początku witam w kolejnym dniu, w kolejnym vlogu. Tuż po przywitaniu wrzucę Wam coś, co nagrałam w tamtą sobotę, czyli już e, tydzień temu. E, co ostatnio sobie kupiłam, co już używam od dłuższego czasu, e, co fajnie się sprawdza, jeśli chodzi o cerę i jeśli chodzi o cały organizm od środka. Także wrzucę Wam takiego TikToka... TikToka. Wrzucę Wam tutaj nagranie, to przed, dlatego, że przed chwilą nagrywałam TikToka i teraz cały czas mam gdzieś tam TikTok z tyłu głowy. Nie, nie TikToka, tylko e, wrzucę Wam tutaj po prostu taki, nie wiem, około minuty dwadzieścia chyba trwa filmik i pokażę Wam, co kupiłam i co fajnie działa. I lecimy z tym dniem. Myślę, że vlog będzie taki sobotnio i niedzielny trochę, bo dzisiaj coś nagram, jutro coś nagram i jutro to wrzucę. Także lecimy z tym dniem. E, już w sumie jest dosyć późno, bo jest przed piętnastą. Ja e, posprzątałam, wykąpałam się, ogarnęłam się, zrobiłam pranie, zjadłam przed chwilą późny obiad i zbieram się, bo za niedługo lecę na paznokcie. Dzisiaj robimy rączki i robimy stópki. I zobaczymy. Czas pokaże, co jeszcze się w międzyczasie wydarzy, także spędźcie ten czas ze mną, serdecznie zapraszam. Moje kochane robaczki, przychodzę tutaj do Was z pewnym produktem, który em, testuję już od jakiegoś czasu. Jest to morski mech. E, odkryłam go na TikToku w momencie, kiedy zaczęły mi się wyświetlać różne filmiki różnych dziewczyn i ja już taki jeden słoik, tylko mniejszy, mam za sobą. Filmy są na TikToku, jak go jadłam. Em, co tu o nim powiedzieć? Em, mam kilka takich dziewczyn, które obserwuję na TikToku i mówiły o nim w samych superlatywach, czyli wiecie, że fajnie działa na jelita, że fajnie działa na skórę, em, że, że dzięki niemu czujemy się tacy lżejsi, że gdzieś tam fajnie nam wspomaga odporność. No i stwierdziłam, że spróbuję. Tylko tak, ja zjadłam troszeczkę większy niż ten, e, ten naturalny, czyli bez dodatku zupełnie niczego. No i postanowiłam zamówić sobie ten niebieski ze spiruliną z tego względu, że e, dziewczyny mówią, że on jest lepszy w smaku, no bo ten naturalny, powiem Wam, że byłoby mi go naprawdę, naprawdę było mi go ciężko jeść. E, to jest nawet ciężko do opisania smak, bo on nie ma żadnego smaku, mm, tylko jest taki bardzo ciężką konsystencję ma i, i gdzieś tak no miałam taki trochę opór, ale zjadłam cały słoik. Mm, efekty jak efekty. Efekty są e, podobno dopiero widoczne po około trzech miesiącach stosowania jedzenia go dzień w dzień. E, mi się skończył i zamówiłam sobie właśnie ten, ale Miley Smalls, od, od firma, od której jest ten mech, mnie zaskoczył i wysłał mi taki duży słoik jako free gift.
Totalnie, totalnie za darmo otrzymałam tak wielki słoik tego mchu. E, ja już wiem, jak on smakuje. <laughs> I, i wiem, że... I wy, zobaczcie, w ogóle on jest mega wielki, bo ja zamówiłam sobie ten mały specjalnie, bo nie wiedziałam, jak będzie mi smakował. I to jest trzysta mililitrów. Tak, mój kot i, i jego plan. E, cyk. E, a to jest taki wielki, to jest taki olbrzymi, bo on ma pięćset mililitrów, także ten na razie odstawiam i jak skończę jeść ten niebieski, to wrócimy do niego, ale wiem, że... I wiem już, jak on ma smak, jaka to jest konsystencja, a dzisiaj z Wami mm, spróbuję sobie tego mchu niebieskiego. Spróbuję go też na TikToku. E, zobaczymy, co to będzie. Jego po otwarciu trzeba typowo, typowo trzymać w lodówce. On, moi drodzy, ma taką konsystencję, taką, no taką takiej galaretki. Zapach jest w zasadzie żaden. Naprawdę zapach jest w zasadzie żaden. Ja sobie wzięłam tutaj łyżkę. No i zobaczymy, nie? Zobaczymy. Naprawdę? Tak? Nic. Także spróbujemy sobie i zobaczymy. Mm. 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 Poszedł dużo lżej na pewno. Odstawię sobie. E, dużo lżej na pewno niż ten e, naturalny. Ale powiem Wam tak, smak jest naprawdę taki w ogóle niewyczuwalny. Konsystencja jest okropna tego smaku, tego, tego mchu. Po prostu taka galerowata i bardzo Wam się tak o wszystkie zęby ociera, więc najlepiej jest go tak szybko zjeść. No ja mam zawsze w pogotowiu szklankę wody, już nauczona tym poprzednim mchem. Ale skoro ma działać cuda, na pewno ten niebieski jest lepszy w przełknięciu niż ten naturalny. Łagodniejszy. Także lecimy dalej. Hejka naklejka, ja lecę właśnie na, na paznokcie. Lecę, lecę, nie wiem, co będę robić, mam już w sumie taki trochę odrost jest. Powiem Wam, że dłonie jeszcze nie mam w najgorszym stanie, ale stopy mam już w katastrofalnym stanie, bo stopy robiłam dużo wcześniej niż dłonie. Eee, I teraz już po prostu robię jedno i drugie, co by mieć święty spokój. Także jak wyjdę z tych paznokci, to Wam pokażę co i jak. Także no, ja też zaczynam ostro od poniedziałku, moi drodzy, redukcję. Będę się tutaj dzieliła tutaj i na TikToku, i na Instagramie. Będę się dzieliła dużą dawką po prostu tego, co jem, co robię, jak zmieniam swoje nawyki żywieniowe, bo one na razie są w katastrofalnym stanie. Także będę się tym z Wami dzielić. Więcej opowiem później. A teraz lecę na paznokcie i odezwę się, jak z nich wrócę. Zobaczymy, co to będzie.
No, witam, ja już po paznokciach. Pokażę Wam później z bliska, jak wyglądają. Na pewno są różowe. W sumie tak wyszłam i powiem Wam, że no dwie godziny ponad byłam na paznokciach, no bo dłonie i stopy to schodzi. I <laughs> wychodzę i jakoś tak już jest pochmurnie i jakoś tak jest, jak za chwilę miałby deszcz spaść, ja nie wiem, o co chodzi. Ale idę teraz szybko do domu, w ogóle to muszę coś zjeść, bo jestem tak głodna, bo dzisiaj naprawdę mało zjadłam i jestem tak głodna, że, że idę sobie coś zrobić, jeść i nie wiem, czy jeszcze dzisiaj odezwę, czy widzimy się już jutro. Jutro plan-, zaplanowałam w sumie dosyć fajny dzień, więc mam nadzieję, że, że jutro wydarzy się dużo więcej niż ostatnio. <laughs> Także idę i zobaczymy. Lecę, biegnę do domu, dobijam kroczki i spadam.
Ona ma dobry ten.
Cześć i czołem. Witam się z Wami już kolejnego dnia. To, co wam, to, co widzieliście przed chwilą, to było nagranie z niedzieli, kiedy byłyśmy właśnie z moją przyjaciółką na takim ala spacerku, na takim... Um, no, no byłyśmy na dobrej kawce, później na dobrych lodach i w takim fajnym parku tutaj w okolicach nas. Więc pokazałam Wam kilka ujęć, a teraz już na sam koniec tego vloga pokażę Wam mini haul z Temu i mini haul z Vinted. Także serdecznie zapraszam. Na sam początek zrobimy ten unboxing paczki z Temu. Ja już tą paczkę otworzyłam i jest w niej tak, mgiełka do ciała, o taka, o zapachu, to jest Super Amor i tutaj jest karmelizowana wanilia i makadamia. Ogólnie pachnie, pachnie mega ładnie, ja już, ja już to pryskałam i naprawdę fajnie, no jest mało trwała, ale pachnie super. Zamówiłam sobie także takie tutaj do zegarka, to jest to obramowanie tutaj na zegarek. Nie byłabym sobą, gdybym nie zamówiła jeszcze skarpetek, takich pięciu par skarpetek z jakby a la Disneya, z Kaczorem Donaldem, z myszką Miki i tak dalej, także pięć takich par skarpet. Zamówiłam również do pracy takie highlightery, bo były w bardzo dobrej cenie, a ja, uwierzcie mi, że mam już kilka takich highlighterów właśnie z, z Temu i one są naprawdę spoko. Jak już widzicie, te bransoletki, które mam tutaj na ręku, to są właśnie bransoletki z mojego wcześniejszego zamówienia z Temu. Teraz zamówiłam kolejne trzy i tak. Zamówiłam jeszcze jedną taką samą, którą tutaj mam już na ręku, bo bardzo mi się podoba. Jest jeszcze taka różowa i do tego ta chyba mi się podoba najbardziej. Więc żebym ją otworzyła, to jest taka, o, taka z takim tutaj wzorkiem. Także raz, dwa i trzy. Co jeszcze? Aha, pasek do zegarka, bo ja bardzo lubię te paski z Temu do zegarka. Kolejna rzecz do pracy to są zszywki. Aha, zamówiłam sobie i mojej koleżance z pracy po długopisie. Ten jest mój chyba. Tak, z tutaj, nie wiem, czy będziecie widzieli, a tutaj jest normalnie moje imię napisane. Taki długopisik, a ten drugi jest y, biały i tam jest jej imię napisane. Mm. I a, jeszcze tak, do pracy, jeśli chodzi, to taką podkładkę pod myszkę w zwierzęce łapki. I ostatnią rzeczą to jest w ogóle coś, co zwróciło moją uwagę. To jest taki zeszyt i tutaj jest, że moja droga jakby do zrzucania wagi. Ja Wam mówiłam w poprzednim TikToku, że ja jestem teraz na deficycie kalorycznym. Zapraszam serdecznie na mojego TikToka i na mojego Instagrama. Tam trochę się więcej dzieje, jeśli chodzi o deficyt, ale wiem, że w kolejnych vlogach będę już mówić i pokazywać Wam ten temat więcej. W każdym razie ten zeszyt jest na tyle, na tyle fajny, że jest tutaj, możecie sobie na przykład, macie taką stronę, gdzie jest napisane wszystko dotyczące, wiecie, jak było, jak jest teraz, a później całe możecie sobie normalnie zmierzyć tutaj od początku do końca i to wpisać.
E, Jest też tutaj na przykład em, takie daily meal prep, czyli możecie w każdym tygodniu napisać sobie, e, co będziecie jeść, jakie posiłki będziecie spożywać. E, Jest tutaj na przykład też, że możecie sobie wkleić swoje zdjęcie i na przykład dodać tutaj mm, też e, jak macie, jakie macie B M, jaki macie wzrost, jaką macie wagę i tak dalej. Tutaj możecie sobie właśnie, ym, tu jest taka healthy recipe, czyli możecie znowu sobie jakieś tam przepisy dodawać jeszcze. E, Na każdej stronie jest w sumie coś innego. Mm, Tutaj na przykład e, są też takie strony, em, że możecie sobie przygotować posiłki w sumie na cały miesiąc. E, Są też i na, na końcu są e, takie różne mm, wyzwania. Czyli na przykład od ile zrobiliście kroków do południa i po południu na przykład. E, Jest też, no co tu jeszcze jest? Tutaj są jakieś takie zdrowe nawyki, na przykład piszecie sobie bieganie i piszecie, w jakim dzień tygodnia ile biegaliście. Em, Jest też e, mood tracker, możecie sobie wpisać, w jakim jesteście nastroju każdego na przykład dnia i tak dalej. No myślę, że fajna rzecz i to kosztowało naprawdę jakieś groszowe sprawy. Mm, tutaj jest też tak na przykład vision board, możecie sobie narysować lub napisać, jak na przykład widzicie siebie za, nie wiem, za pół roku w tej diecie. No i to jest właśnie, ja lubię takie rzeczy, bo ja kocham zapisywać takie różne e, sprawunki, więc jestem mega zadowolona, jeśli chodzi o ten zeszyt. Także lecimy dalej. Co jeszcze chciałabym Wam pokazać? To, ja nie wiem, czy o tym słyszeliście, ale to jest dosyć popularne ostatnio na mediach społecznościowych, a szczególnie na TikToku. To są takie słoiki, to się nazywa em, taki jakby słoik niespodzianka z biżuterią. Ja sobie to zamówiłam właśnie na Vinted. Tego na Vinted jest tyle. Zamawiacie sobie taki słoik z biżuterią, tam są różne, różniaste. Nie wiecie, co w niej jest. Otwieracie i patrzycie, czy biżuteria Wam przypadła do gustu. Ja tego jeszcze nie otwierałam, tyle co otworzyłam to z tej folii w domu. Powiem Wam, że jest tutaj tego tyle. Ja Wam mniej więcej pokażę. Więcej pokażę chyba na TikToku, ale mniej więcej Wam pokażę. Są na przykład takie korale. No trochę nie mój styl. E, Jest na przykład taka spinka. No nie wiem, ta spinka jest na przykład bardzo ładna moim zdaniem. Jest, e, trochę są poplątane tutaj te pewne rzeczy. E, Jest na przykład, na przykład taka bransoletka z kamyczkami. Są <laughs> takie korale, akurat w tej mojej paczce. E, Są kolczyki w kształcie takich dwóch, takich dwóch księżycy, księżyczy, księżycy. Hmm, hmm, hmm. Jest taki długi naszyjnik i on ma takie tutaj dwie końcóweczki. Hmm, Hmm. Jest taki mini pierścionek, powiedziałabym, że trochę jest dziecięcy. Jest na przykład też taka ładna broszka. O, taka. E, idziemy dalej. Co tu mamy? Mamy taką bransoletkę. Mamy, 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 już Wam pokazuję, co jeszcze. Mamy też takie dwie bransoletki. Powiem Wam, że nawet trochę mój styl, bo ja lubię takie, jak to się śmieją, trochę ale odpustowe rzeczy. <laughs> Eee, tu, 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 co tu jeszcze mamy? Mamy na przykład taki wisiorek i on ma takiego misia na końcu. <laughs> Tak, wiecie, ja w ogóle nie wiedziałam, co będzie w środku. Mamy na przykład taką bransoletkę. Mamy, nie wiem, czy pokazywałam już taką jeszcze. Mm, mamy takie śmieszne kolczyki. Gdzieś tu jest drugi. O, takie kolczyczki. <laughs> Niektóre rzeczy są naprawdę takie dosyć e, śmieszne. Mamy pierścionek taki z perełką. Co mamy jeszcze? Mamy drugie takie kolczyki, tylko to są takie w księżycu. Ja pokazuję Wam dosłownie wszystko, co jest w tym słoiku. Ja za ten słoik zapłaciłam sześć funtów. Mamy takie śmieszne kolczyki też, kolejne, o takie. Eee, to są trochę takie... O, mamy jeszcze jeden wisiorek, tylko z różowym misiem. Mm, mamy taki pierścionek. Nawet ładny, tylko trochę chyba za mało jak na mojego palca. Musiałabym go na tym najmniejszym palcu nosić. Mam duże palce chyba dlatego. Jest taka, to jest chyba bardziej jako gumka do włosów z takim serduszkiem. Yy, czekajcie. Mamy jeszcze takie kolczyki. Mamy, co tu mamy? Co to jest? A to jest też taka broszka. O, taka, w kształcie takiego koguta. Tu coś jeszcze jest. Tu jest jakiś pierścionek i nawet, nawet ładny, tylko że też bardzo malutki. Taki pierścionek. O. Tu mamy jeszcze jeden pierścionek. Czekajcie. O, taki. Y, Jeszcze jeden pierścionek. O, i ten byłby na mnie dobry pierścionek. To jest taki ala... O, taki. O, nie wiem, czy dobrze pokazuję. I prawie koniec. Mamy jeszcze, mamy jeszcze jakieś kolczyczki. O, to takie maleństwa. Mm. No i tyle. Mamy jeszcze takie kolczyki w kształcie takich zielonych różyczek. Y, y, y. I chyba tu już Wam pokazywałam. A jeszcze są takie kolczyki. Takie kolczyki. Mm. A, takie są też dwa na Boże Narodzenie w sam raz. <laughs> Taki bucik. Yy. A, są też takie kolczyki. Takie.
No i to chyba jest, moi drodzy, wszystko, co Wam teraz pokazałam. Tak, to jest już wszystko. No i mówię, to było w takim <laughs> właśnie słoiczku. No i mówię, za tą całą biżuterię zapłaciłam piątkę. No nie jest to nic szczególnego. Widziałam, że dziewczyny trafiały fajne, ale też trafiały takie typowe buble. Jak ja to mówię, no ja trafiłam na taki so-so, bym powiedziała. Ale no słuchajcie, no cała garść biżuterii, może komuś porozdaję, nie wiem, zobaczę. To jest w sumie całkiem spoko do jakiejś takiej sukienki, wiecie. No nie powiem, no nie jest to może jakiś super nie wiadomo jaki strzał, ale będę jeszcze ich na pewno kilka kupować i będę Wam dawać znać, bo wiem, że można trafić naprawdę fajne perełki. Także tak, ja dziękuję serdecznie za oglądanie. Przepraszam, że czekaliście tak długo na vloga, ale ostatnio jakoś tak nie mogłam się, e, nie mogłam się po prostu zebrać. Dziękuję za oglądanie. Ja, mój słoik z biżuterią. <laughs> Życzymy Wam miłego, no weekendu nie, bo dzisiaj mamy, dzisiaj mamy już czwartek, to już coraz bliżej do weekendu. W każdym razie wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło i do następnego vloga. Pa!